But the angel of God did. After that, I looked back at the angel Gabriel, and he was looking up.
Ponownie spojrzałam na anioła Gabriela, a on patrzył w górę.
He didn't want to see, or I thought he didn't want to see the others being tortured.
Myślałam, że nie chce oglądać, jak ludzie są torturowani. Pomyślałam, dlaczego on nadal jest tutaj?
But when I saw him, I also thought to myself, well, why is he still there?
Czy ja nie powinnam oczekiwać na moją kolej, by być torturowaną? Byłam również spragniona.
Ain't I supposed to be there waiting for my turn to be tortured?
Krzyknęłam do anioła, pragnę, pragnę.
And I was also thirsty, and I cried out loud to the angel, I'm thirsty, I'm thirsty.
Myślę, że mnie usłyszał, gdyż spojrzał w moim kierunku i powiedział, Pan chce dać ci jeszcze jedną szansę.
I think now he heard what I said, because he looked down on me and he said, the Lord is gonna give you one more chance. Immediately when he told me that, all my thirst, all my agony, all my hurting, it just went away.
Natychmiast, gdy to powiedział, moje pragnienie, moja agonia, całe moje cierpienie odeszło. Odczułam pokój.
I felt peaceful. And then he grabbed me by my hand and we were about to rise.
Anioł wziął mnie za rękę i gdy już mieliśmy się wznosić, usłyszałam, jak ktoś woła mnie po imieniu.
But suddenly, I heard my name being called.
Jennifer, pomóż mi, pomóż mi.
Jennifer, help me, help me. I looked down.
Spojrzałam w dół.
I wanted to see who it was.
Chciałam dowiedzieć się, kto to był, lecz kiedy spojrzałam, płomienie zakryły twarz tej osoby.
But when I did, the flames were blocking the face of who that was.
Wyglądało na to, że był to dziewczęcy głos.
It sounded like a girl's voice.
Mogłam dostrzec tylko jej wyciągnięte ręce, gdyż chciała, abym jej pomogła.
The only thing I could see was her hand stretched out, wanting me to help her.
Miałam tak ogromne pragnienie, aby jej pomóc.
I had such a desire, such a want to help her.
Gdy jednak spróbowałam, nie mogłam.
And when I did try, I couldn't because my hand went through hers.
Moje ręce przeniknęły jej dłonie. Tak bardzo pragnęłam jej pomóc, ale zrozumcie, dla niej nie było żadnej nadziei.
I wanted to help her so much, but you see, she didn't have any hope.
Nie mogłam jej pomóc.
I couldn't help her. And then I looked around and I saw my friends, people that I knew, people that I would go to a store, a market, and would see them.
Rozejrzałam się i ujrzałam moich przyjaciół, ludzi, których znałam, a także inne osoby. Wyglądali znajomo, ale nie potrafiłam dowiedzieć się, kim byli.
They looked familiar, but I didn't know who they were.
Nie znałam ich życia.
I didn't know their lives.
Kiedy jednak ujrzałam przyjaciół z mojej szkoły, bardzo mnie to zabolało.
But when I saw friends from my school there, it hurt me.
Pomyślałam sobie, być może złe świadectwo, jakie wydawałam, mówiąc, że jestem chrześcijanką, a potem odwracając się od Boga, spowodowało, że nie chcieli Go poznać i się od Niego odwrócili.
I thought to myself, maybe the bad testimony that I was giving them of saying that I was a Christian but turning back made them not want to know about God and turn away from Him. And maybe it was me that brought them there.
Może to ja byłam powodem, że tam się znaleźli.
That's what I thought. And then I also saw that in hell there is no time.
Tak pomyślałam. Zauważyłam, że w piekle nie istnieje czas. Nie ma przeszłości, teraźniejszości, przyszłości.
There is no past, present, or future. Everything is the same.
Nic się nie zmienia, a oni są przeznaczeni, by tam być.
They're destined to go there. Like I said in the beginning, what I saw there.
Jest to po prostu to, co tam widziałam.
These people that I saw there are still alive today.
Ludzie, których tam widziałam, nadal żyją.
And then the angel took me back into the presence of God.
Anioł zabrał mnie przed obecność Boga. Gdy przed nim byłam, klęczałam na kolanach płacząc.
When I was standing before him, I was on my knees crying, crying.
Nadal nie chciałam patrzeć w jego twarz, ponieważ wstydziłam się siebie.
I still didn't want to look upon his face because I was ashamed of myself.
Ale Pan z ogromną słodyczą w głosie powiedział: kocham cię.
But the Lord, with such sweetness in his voice, he told me, I love you, just like he loves you.
On tak samo kocha ciebie, lecz powiedział to bezpośrednio do mnie.
But he told it directly to me, and he said he forgave me for everything that I've done when I offended him.
Powiedział, że przebacza mi wszystko, co uczyniłam i co go obraziło.
He forgave me.
Przebaczył mi.
And that what, what I saw in hell and in heaven is what I'm describing to you.
Bóg spojrzał na mnie i pokazał mi wiele rzeczy. Pokazał mi świat, pokazał mi ziemię.
And many evil spirits came out of me.
Kiedy odurzałam się narkotykami, zanieczyszczałam mój umysł i otwierałam drzwi, którymi złe duchy wchodziły we mnie.
You know, when I would get high or do drugs, that would mess with my mind and would open doors and let evil spirits come into me.
One mnie dręczyły. Sposób, w jaki reagowałam, tak naprawdę nie pochodził ode mnie, lecz od złych duchów, które we mnie były.
And I'm telling you that the rapture is near, and you need to examine yourself, your life, and ask yourself, am I ready?
Musisz zbadać siebie, swoje życie i zadać sobie pytanie, czy jestem gotowy, by być z Panem?
And if you really accept the Lord and want to serve him, he'll give you the strength to overcome the devil so that you can preach the.
Jeśli naprawdę zaakceptujesz Pana i będziesz chciał Mu służyć, On da ci siłę, aby pokonać diabła.
And after this, he told me I had a mission.
Powiedział mi, że mam do spełnienia misję. Tą misją jest mówić wszystkim młodym ludziom o mojej wizji.
And this mission is to tell all the young people about my vision.
Nawet gdybym nie chciała, to jest to przykazanie, które Pan dał mi i ja je wypełnię.
And even if I don't want to do this, it's a commandment that the Lord put to me, and I will complete it. When I went back to my body, I woke up.
Kiedy powróciłam do mojego ciała, obudziłam się i zobaczyłam, że jestem w szpitalu.
I was in the hospital. I looked around. I saw needles in my arms, things checking my heart,
Rozejrzałam się i ujrzałam igły wbite w moje ramię, czujniki sprawdzające moje serce i rurki.
tubes. And then at that moment, my parents walked in, and I started crying.
Po chwili weszli moi rodzice i rozpłakałam się.
They looked very mad, but the Lord told me to tell them everything, and that's what I did.
Wyglądali na bardzo zagniewanych, lecz Pan kazał mi im wszystko powiedzieć. Tak też zrobiłam, opowiedziałam im wszystko.
I told them everything. And at that moment, the nurse walked in, and she told us that they were very, very worried about me because I would leave and then come back, and I would leave and then come back.
Gdy weszła pielęgniarka, powiedziała, że bardzo się o mnie martwili. Powiedziała, że odchodziłam i wracałam, potem znowu odchodziłam i wracałam. Traciłam świadomość i znowu ją odzyskiwałam. Działo się tak trzy razy.
So I'd be unconscious and then conscious again.
Powiedzieli, że w trakcie jednego z tych razy nie chciałam wrócić i martwili się o mnie.
That happened three times.
Mówili, że piana popłynęła z moich ust i wypowiadałam słowa, których oni nie rozumieli.
But they said one of those times I didn't want to come back, and they were worried for me. And they also said that foam would come out of my mouth and that I would blabber words that they don't even know what I was saying. That night, also, my mom was having bad dreams.
Tej nocy moja mama miała złe sny.
The little dog that I sleep with went to go scratch my mom's arm and try to wake her up.
Mały piesek, z którym zwykle spałam, wszedł do sypialni moich rodziców i zaczął drapać mamę po ramieniu, próbując ją obudzić.
When she woke up, she walked to my room and she saw the pillows fixed there, and she thought that I was there.
Gdy się obudziła, weszła do mojego pokoju i zobaczyła poukładane poduszki. Pomyślała, że tam jestem, więc wróciła do swojego pokoju.
So she walked back to her room, and then she saw police lights outside of the window.
Wtedy dostrzegła światła wozu policyjnego na zewnątrz.
She walked to the window and looked out, and she saw that the police was walking to our house.
Kiedy wyjrzała przez okno, policjant szedł w kierunku naszego domu, więc obudziła tatę.
And she woke up my father, and they went to go talk to the police.
Policjant przekazał, aby zadzwonili na komisariat, żeby porozmawiać na mój temat.
The police told my father to call the police department to find out because I'm in the hospital, over intoxicated.
Moi rodzice dowiedzieli się, że znajduję się odurzona w szpitalu. W tym momencie Pan przemówił do mojego ojca, aby niczym się nie martwił, gdyż wszystko jest w jego rękach.
At that moment, the Lord spoke to my father and told him not to worry because everything is in my hands.
Tak więc mój tata nie martwił się.
And my father didn't Worry. He called the police department, and that's how they found out that I was at the hospital. I spent three days in the hospital.
Spędziłam w szpitalu trzy dni.
A week later, we talked to the detective, and the detective, she told us this story about that night.
Tydzień później rozmawialiśmy z detektywami, którzy opowiedzieli nam o tamtej nocy. Powiedzieli, że dziewczyna, z którą wtedy byliśmy, również miała zakaz wychodzenia z domu i jej ojciec bardzo się martwił.
She said that night, the other girl that I was with, she was not supposed to go out either. And her father got worried for her and went looking out for her, went looking around, driving around, looking for her, but couldn't find her.
Wyszedł, aby ją odszukać i jeździł po okolicy, lecz jej nie odnalazł.
He was worried and went to the police department.
Poszedł więc na komisariat, a stamtąd przekazano komunikat do wszystkich radiowozów, aby poszukiwać samochodu, którym ona jeździła.
And the police department announced the kind of car that she was driving and announced it on all the radio, all the patrol cars.
Pewien oficer, już po służbie, przebywał naprzeciwko motelu u sprzedawcy samochodów.
And this officer that was off duty was across the street. There was a car dealer, and he was looking at a used car that he wanted to buy.
Chciał kupić jakieś używane auto, zobaczył jej samochód i zawiadomił policję.
And he just glanced and he saw the car, or he thought that was the car.
Kiedy pojawili się policjanci, by to zbadać, jej samochód był zaparkowany w innym miejscu, więc nie wiedzieli, gdzie ona jest.
And he called in the police, and they went to go investigate. When they the police got there, the car that was this girl's was parked in another spot, in another room. They didn't know where that person might have been. So we were on the second floor in a corner room.
Znajdowaliśmy się na drugim piętrze w narożnym pokoju.
And the police wanted to start from that room and walk, walk themselves down to the other rooms to check to see who was the owner of the car outside.
Postanowili zacząć poszukiwania od tego właśnie pokoju, pytając wszystkich o właściciela zaparkowanego auta. Nie poszukiwali dziewczyny, lecz właściciela samochodu.
They weren't even looking for a girl. They were just looking for the owner of the car outside.
Kiedy zapukali do naszych drzwi, otworzyli je i zobaczyli, że leżę na podłodze.
When they knocked on the door, they opened the door and they saw me on the floor.
Potem jednak wyszli.
They left, and the friends or so-called friends that thought, they thought that the police left for good.
Moi tak zwani przyjaciele pomyśleli, że policjanci odeszli na dobre, lecz oni poszli, by zadzwonić po karetkę.
But in fact, they left to go, I guess, to call an ambulance.
Wkrótce przyszedł inny policjant, żeby dowiedzieć się, co się stało.
And so other policemen would go up there with him and went to see what was happening.
Gdy otworzył drzwi, w tym momencie mój przyjaciel, ten, z którym rozmawiałam i któremu ufałam, szykował się, by mnie zgwałcić.
When they opened the door, at that moment, my friend, the one that I was talking to as a friend, the one I trusted, was at the point of raping me. But the Lord, using the policeman, stopped all that, and they didn't even do anything to me.
Pan jednak użył policji, by temu zapobiec i do niczego nie doszło. Dlatego dziękuję Panu, bo miał miłosierdzie nade mną.
That's why I thank the Lord, because He had mercy on me.
Również za modlitwy moich rodziców.
And also the prayers of my parents.
Teraz mówię do wszystkich rodziców.
I'm talking to you, parents.
Nigdy nie przestawajcie modlić się o swoje dziecko.
Don't ever stop praying for your child. If he's not walking with the Lord, keep on praying for him.
Jeśli nie chodzi jeszcze z Panem, trwajcie w modlitwie. Nigdy się nie poddawajcie.
Never give up.
Moi rodzice nigdy się nie poddali i popatrzcie, gdzie jestem teraz.
Because my parents never gave up. And look where I am now, preaching the word of God, telling young people to come serve God because they need God.
Głoszę Słowo Boże, mówiąc wszystkim młodym ludziom, by przychodzili, aby służyć Panu, gdyż Jego potrzebują.
And I Want to give a message to all the young people.
Chcę też przemówić do wszystkich młodych ludzi.
I want you to think of yourself.
Pragnę, abyście pomyśleli o sobie, zbadali siebie.
Examine yourself. Think, why should I care what anybody says about me?
Pomyśl, dlaczego miałbyś się martwić tym, co ktokolwiek o tobie mówi. Kiedyś martwiłam się tym, co inni ludzie mogą o mnie mówić, ale teraz rozumiem, że nawet się o mnie nie troszczyli.
I used to think what other people might say about me, but now I understand that they don't even care about me, and they're not gonna be there when the Lord is right in front of me.
Nie będzie ich tam, gdy Pan stanie na wprost ciebie. Pamiętam, że kiedy stałam przed Panem, nie było tam moich przyjaciół, by mi pomóc.
Because I remember when I was in front of the Lord, my friends were there to help me.
Mojego pastora, mojego kościoła, nie było ich tam, by mi pomóc.
My family wasn't there to help me.
Byłam tam sama i sama musiałam się bronić.
My pastor, the church, was not there to help me.
Będąc przed Nim nie możesz kłamać, bo On jest święty.
I was there by myself, and I had to defend myself.
Kiedy tam byłam, to nie czułam się tak, jakbym należała do tego miejsca, dlatego że żyłam w grzechu, a w niebie panuje świętość.
And in front of him, you can't lie, because he is so holy. And when I was there, I didn't feel like I belonged there, because I was in sin, and in heaven, it's holy.
Dzisiaj mówię wam, że jeśli jeszcze nie zaakceptowaliście Jezusa jako Pana, zróbcie to teraz.
And I tell you today that if you haven't accepted the Lord Jesus, to accept him today.
To jest najważniejsza decyzja całego waszego życia.
This is the most important decision in your whole life.
Nie opowiadam wam tego wszystkiego, aby przestraszyć was do nieba, lecz byście mogli dostrzec Jego miłosierdzie i miłość, jaką ma dla was.
I'm not coming to you to tell you this testimony to scare you into heaven, but to see the mercy, the love that he has for us.
On, Ojciec, posłał swego Syna, by umarł za nas.
He, the Father, sent his Son to die for us.
Tak więc każda kropla przelanej za nas krwi daje nam przebaczenie wszystkich naszych grzechów.
So each little drop of blood that was shed will forgive all our sins.
Jeśli pragniesz poddać się Panu, to jest to najważniejsza decyzja w twoim życiu.
And I tell you that if you want to accept the Lord, this is the most important decision in your life.
Przyjdź do Pana i nie dbaj o to, co inni mogą pomyśleć o tobie.
Come to the Lord. Don't care what anybody else says about you. If y'all want to serve the Lord, then you do it with all your heart.
Jeśli chcesz służyć Panu, to zrób to z całego swojego serca.
Don't just say it with your mouth. Say it with your heart and with your mind.
Nie wypowiadaj tego wyłącznie ustami. Powiedz to z całego serca i umysłu.
Don't worry about the future. Worry about today.
Nie martw się o przyszłość, martw się o dzień dzisiejszy.
You know, you never know when you're gonna die.
Nie wiesz, kiedy umrzesz.
I'm only fifteen years old. In my mind, I never thought when that I was gonna die at fifteen years old.
Mam tylko piętnaście lat i nigdy nie przyszło mi na myśl, że umrę w wieku piętnastu lat. Nigdy.
Never. But you know, you need to think about that. Think.
Przemyśl to.
My life ain't bought.
Moje życie nie jest moim.
Your life ain't bought. We're borrowing our life.
Twoje życie nie jest twoim.
Our life is God's.
Nasze życie należy do Boga.
And we take advantage of His love by not caring, by going into the world, by doing the things of the world.
Korzystamy z niego nie idąc do świata, nie czyniąc rzeczy tego świata. Świat ma wiele do zaoferowania, ale pamiętaj, że Bóg ma ich o wiele więcej.
The world has many things to offer. But remember, God has even more things to offer.
Świat ma śmierć i piekło, Bóg ma życie wieczne, życie wieczne jest na zawsze.
The world has hell and death, but God has eternal life, and eternal life is forever. And Right now, if you want to accept the Lord, I want you to bow your head and close your eyes.
Teraz jeśli pragniesz zaakceptować Pana, proszę, byś pochylił głowę i zamknął oczy.
Lord God, in the name of Jesus, I come to you. Oh, my Lord God, at this moment, I want to accept you as my Savior.
Panie Boże, przychodzę do Ciebie w imieniu Jezusa.
I want you to come into my life.
O Panie Boże, w tym momencie chcę przyjąć Cię jako mojego Zbawiciela.
Like the sister said about her testimony, that hell is real, that she was there.
Chcę, byś przyszedł do mojego życia. Tak jak Jennifer opowiadała w swoim świadectwie, że piekło jest realne i ona tam była.
My Lord God, I don't want to go there. I don't even want to think to go there.
Boże, ja nie chcę tam trafić.
My Lord God, I ask you to forgive me for all the sins that I have committed.
Nie chcę nawet myśleć o znalezieniu się tam. Boże, proszę Cię, byś przebaczył mi wszystkie popełnione przeze mnie grzechy.
Forgive me for everything that I've done, every little secret sin, secret sin.
Przebacz mi wszystko, co uczyniłem, każdy drobny grzech, o Boże, wyjawiam Ci go.
My Lord God, I reveal it to you and forgive me for all that.
Proszę, wybacz mi je wszystkie.
My Lord God, I believe that you died on the cross and you raised from the dead.
Panie Jezu, wierzę, że umarłeś za mnie na krzyżu i powstałeś z martwych.
And I believe that you will come into my heart and reign in my heart and be in my heart.
Wierzę, że przyjdziesz do mojego serca i będziesz w nim panował i przebywał.
I will read your word and I will be more into the word, and I'll go to church, my Lord God, because I know that you're there at church, be where you're at.
Będę czytał Twoje słowo, będę bardziej z niego czerpał. Panie, pójdę do kościoła, ponieważ wiem, że Ty tam jesteś. Boże, chcę być tam, gdzie Ty jesteś.
I pray all this in the name of Jesus.
Modlę się o to wszystko w imieniu Jezusa. Amen.
Amen. If you prayed this prayer, I want to welcome you into the kingdom of heaven.
Jeśli modliłeś się tą modlitwą, chcę powitać Cię w Królestwie Niebieskim.
And now you have brothers and sisters all around the world.
Teraz na całym świecie masz braci i siostry.
And this is the most important decision that you would ever make.
Jest to najważniejsza decyzja, jaką kiedykolwiek podejmujesz, więc nie wykorzystuj tego.
Don't take advantage of it.
Nie wracaj do świata.
Don't go back in the world.
Świat prowadzi do śmierci, Bóg prowadzi do życia wiecznego.
The world, like I said, leads to death, but God leads to eternal life.
W każdej chwili musisz żyć tak, jakby był to ostatni dzień, ostatnia chwila twojego życia.
And at each moment, you need to live like if it's the last day or the last time of your life.
Jeśli to świadectwo dotknęło twojego życia, daj je przyjaciołom, tak aby i oni mogli przyjąć Boga do swojego życia.
And if this testimony has touched your heart, give it to a friend, maybe so they can also accept God in their heart.
Nie pozwól, aby czas, który jest przed tobą, po prostu przeminął, gdyż mogą to być twoje ostatnie chwile.
Don't let this time come to pass, because this could be your last time.